Słowem wstępu przed dzisiejszym odcinkiem chciałam ostrzec, że w odcinku będą pojawiały się tematy dotyczące zdrowia psychicznego, więc jeżeli jesteście wyczuleni na tym punkcie lub nie chcecie o tym słuchać, zostaliście ostrzeżeni. No, teraz zapraszam Was na odcinek.
Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Chrząszcz i dzisiaj jest ze mną Mary.
Hello, cześć. Tym razem Kuba się przedstawił, zapowiedział, bo ja się zapowietrzyłam.
Wyskocz...
<laughs> Dzisiaj chcieliśmy porozmawiać z wami i opowiedzieć wam o tym, skąd ja się w ogóle wzięłam na Śląsku.
<laughs> Myślałem, że na świecie.
Na świecie? Nie wiem, to do mamy. Proszę, tutaj adres <laughs> podaję do mamy. Proszę się do pani mamo. Pani mamo, proszę powiedzieć, skąd ona się wzięła. A tak serio, to dosyć dużo pytań dostawałam, dlaczego tak postanowiłam nagle rzucić wszystko i wyjechać.
W Bieszczady prawie, że.
W Bieszczady prawie, że.
No do Bieszczad 1,5 godziny drogi.
Wystarczająco. Chodziło o to właśnie, że dużo osób myślało, że coś się stało, że z jakiegoś powodu wyjechałam, że coś mi obrabowałam banki, nie wiadomo, czy mnie znajdą.
Obrabowałaś bank i nie wiesz, czy cię znajdą.
Był u nas w Galerii Bałtyckiej koleś, który ukradł zegarek za 100 tysięcy i miał czapkę z daszkiem i okulary i myślał, że go nikt nie złapie. No nie wyszło.
No okej.
<laughs> Tak więc opowiemy Wam wszystko od początku. My z Kubą, tak jak już wiecie z pierwszego odcinka, znamy się już parę dobrych lat i w momencie, w którym postanowiliśmy starać się o pracę dla mnie, no to rzeczy zaczęły się dziać na poważnie. No i kiedy dostałam już robotę, kiedy miałam już praktycznie pakować przez ostatni miesiąc, pakować rzeczy, tak, pakowałam się przez ostatnie 3 dni. Nic nie szkodzi. Tak było.
Tak było. Dostawałem SMS-y pod tytułem nie wiem, czy się spakuje Kuba, pomocy, pomocy.
Tak było. I teraz może skąd ta decyzja? Jeżeli znacie mnie troszkę lub... Ojejku, przepraszam, Fruziu. Trąciłam kota nóżką. Nad morzem w Gdańsku mieszkałam całe życie. Na ten moment jest to całe lat 30. I nigdy, znaczy oczywiście chciałam wyjechać, ale nigdy jakoś nie podjęłam próby wyjazdu z miasta. Dlatego, że jak studiowałam, to wydział miałam pod domem, pracę miałam potem pod domem, szkołę, liceum miałam bardzo blisko, a gimnazjum miałam po drugiej stronie ulicy obok domu. Przedszkole miałam <laughs> na ukos od domu i nigdy jakoś się nie wyprowadzałam, nigdy nie przyszło mi to do głowy.
Jakoś po prostu nie było okazji. Też z powodów trochę finansowych, ale to tam są już inne jakieś tam pierdoły. Nie zmienia to faktu, nigdy nie wyprowadzałam się poza moje rodzinne miasto. No i w ciągu miesiąca zdecydowałam, że twój chory pomysł przy Minecrafcie to jest spoko pomysł i po prostu go zrealizujmy.
Na tyle, ile znam Mary, już pamiętam, chyba były dwie rozmowy takie, gdzie ja mówiłem, że będzie mi bardzo przykro, jeżeli wyjedziesz, bo planowałaś właśnie wyjazd gdzieś tam w różne miejsca. I tak planowałaś przez 30 lat i nagle, nagle, nagle happened.
Tak, nagle happened. Nie będę ukrywała, że tak jakby koszty bytowe tutaj są znacznie niższe niż na Pomorzu. I to mnie przekonało, ponieważ no, licząc moje grosze ze skarbonki każdego miesiąca, sama nie z jakimiś współlokatorami, nie wynajęłabym mieszkania. No po prostu nie. Po prostu tak wygląda rynek w dzisiejszych czasach i młodzi ludzie do późnej trzydziestek, nawet trzydziestek z groszami, cieśnią się, gnieżdżą się z współlokatorami, bo po prostu nie ma możliwości mieszkania na własność. A tutaj jest bardzo dużo miejsca i pomyślałam, że chociaż spróbuję na razie na początku, bo mieszkanie z Kubą to jest tak naprawdę jak mieszkanie z rodziną i ani mnie to nie krępuje, że w moim domu jest dwóch facetów.
Ani ci nie krępuje to, że piorę twoje gacie.
Ani mnie już, to już się stało, więc już nie ma mnie co.
Dodajmy tylko, że twój tata mówił, żebyś nie brała wszystkich rzeczy, bo przecież wrócisz za niedługo.
Tak, tak, ale do tego dojdziemy dopiero.
<laughs>
<laughs> Tak, to był spoiler, mój tata powiedział coś takiego. Pierzemy razem gacie, jemy razem,
Razem płaczemy, bo obydwoje doskonale zdajemy sobie sprawę z przypadłości, które no tak naprawdę z nami są.
razem płaczemy.
I jakby uważam, że bez tego by się nie dało tak naprawdę. Bo tak wtrącę, przez te parę lat, jak mieliśmy ten kontakt, nie mieliśmy, różnie to bywało. Zresztą wiecie, z pierwszego odcinka. No to tak naprawdę bardzo długo się uczyłem ciebie. I tak w końcu tu jesteś i mam takie, o, hej, to ja, ten żygający facet.
Hej! <laughs> Polecamy serdecznie na ratunek 112. <laughs> Wracając do tematu, kiedy już postanowiliśmy, że okej, wyjeżdżam, Dużo ludzi pytało się mnie, co się stało. Czy nim ktoś mnie bardzo skrzywdził, czy stało się coś, czy nagle zostałam bez mieszkania. No, było dużo, dużo pytań, które były z troski o mnie, ale tak naprawdę poczułam potrzebę zmiany. Poczułam potrzebę zmiany, dlatego że przez te 30 lat wszystkie moje jakieś tam lęki, bóle, przypadłości i jakieś tam traumy z przeszłości, one wszystkie siedziały w tym jednym mieście. I to było w tych moich małych czterech ścianach.
W tych twoich małych czterech ścianach.
I było to naprawdę toksyczne dla mnie, bo nie byłam w stanie się od tego oderwać. Wszędzie było coś, co mi o czymś przypominało i to było naprawdę bardzo, bardzo męczące. I naprawdę od kilku lat już mówiłam sobie, że muszę się wynieść, bo to jest po prostu dla mnie bardzo, bardzo krzywdzące. I trudno, trudno się tak żyje, gdzie właśnie wszystko non-stop przypomina o czymś, czego nie ma. I no to było naprawdę grube. A jeżeli chodzi o, jeżeli jesteście nowymi widzami, słuchaczami, przepraszam, przywykłam do mówienia na YouTubie. <laughs> Jeżeli jesteście nowymi słuchaczami, powinniście wiedzieć, że pod słowem przypadłości w moim wypadku kryje się depresja, lęki, derealizacja i generalnie jest spoko. <laughs> Jest super.
Jest to dobrze. Mary się dobrze bawi ze swoim, ja się dobrze bawię z moimi stanami lękowymi i depresyjnymi i traumami.
Jest cudownie. Tak. Bawimy się przednio.
No, nie mamy powodu, żeby się nudzić czasami.
Tak. Tak, tak, to prawda. Razem sobie układamy lekarstwa.
Tak, układamy lekarstwa sobie i kotom twojemu kotu.
I kotom. Twoim. Ile mam kotów, co?
<laughs>
Co się stało? Okej, więc tutaj chciałam rozwiać wszystkie, wszystkie wątpliwości. Nie, nic się takiego nie stało. Po prostu postanowiłam, że moje życie musi przeskoczyć ten jeden stopień, którego nie mogło przeskoczyć do tej pory. I powiedziałam sobie, że jeżeli nie zrobię tego teraz, to później będę tylko starsza i tym bardziej będę potrzebowała stabilności. I to jest w sumie ostatni moment na taki ruch. I czułam od Kuby to wsparcie zawsze, które po prostu utwierdzało mnie w tym, że poradzimy sobie, mimo faktu, że nie jesteśmy bogaci, mimo faktu, że nie sramy hajsem i mimo faktu, że moglibyśmy mieć lepszą pracę, ale na razie jest jak jest, to uważam, że to bardzo, bardzo dużo mi dało w tym, żeby nie mieć jakiejś paniki, bo moją pierwszą zawsze myślą w momencie o wyprowadzce było: No nie mam, nie, po prostu umrę jedząc kamienie. Będzie chleb z kamieniami i to będzie prawdopodobnie tak.
Prawdopodobnie tak. Mary chciała, przyjeżdżając na Śląsk, z biedy jeść chleb z węglem.
Węglem.
Niestety
Nie stać nas na węgiel.
nie udało się i wypiekamy sobie <laughs> ciasta i robimy jakieś inne rzeczy.
Dzisiaj upiekłam drożdżówki, moi drodzy, z kruszonką. Pierwszy raz w życiu robiłam ciasto drożdżowe. To były ciekawe wrażenia. Serdecznie zapraszam do vloga.
Są bardzo dobre.
<laughs> Też uważam, że nie wyszły najgorsze, tak więc... No ale powiedzmy sobie, że my robimy te rzeczy z kwarantanny, bo nam się nudzi.
No to swoją drogą.
To tak, to swoją drogą, ale teraz w sumie mam pytanie do ciebie. Nie wiem, czy zastanawiałeś się nad tym, czemu w ogóle chciałeś, żebym tu zamieszkała. O Jezu, sorry, pukłam.
Ja tak naprawdę nie wiem, skąd to się zrodziło w mojej małej główce, która jest czasami szalona i przerażająca. Jakoś tak ja jestem tym typem osoby. Przez całe swoje życie, jeżeli mogłem komuś pomóc, to komuś pomagałem i zawsze wyciągałem do tej osoby rękę. Pomagałem jak tylko mogłem i tak zauważyłem, że potrzebujesz tego i stwierdziłem, dobra, no cóż, co ma być, to będzie. Powiesz nie, no to nie, okej. Powiesz tak, no to super. Od tak naprawdę w noc, kiedy, bo to wieczorem w sumie wyszło to pytanie i następnego dnia już jak tylko Sebastian wstał, to podszedłem do niego i takie Seba, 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 Seba. A on był jak, co? Seba, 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 jedziemy po Mary, jedziemy po Mary. A chce? No chcę. No dobra. To niech se szuka pracy.
To było wbrew pozorom, wbrew całej otoczce, jaką ta sytuacja nabrała, no bo wiadomo, że nie rozmawiałam z poszczególnymi z was, nie rozmawiałam prywatnie z każdym z was, a pytań było naprawdę sporo. Też nawet w komentarzach czasami pod filmikami, że co to w ogóle, what, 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 jak to bierzesz karton i wyjeżdżasz na drugi koniec Polski, tak.
Tak, tak właśnie robię.
Tak właśnie, i ty jak za każdym razem jak powiedziałam tak, tak właśnie robię, to wszyscy mówią, Boże, jaka ty jesteś odważna. Mówię, nie jestem odważna. Jestem zdesperowana, by podjąć jakieś inne kroki w życiu.
Ale to też jest swego rodzaju odwaga, zdajesz sobie z tego sprawę. Bo mimo wszystko musisz pokonać w sobie tam pewną blokadę i sama się przebić przez swoją ścianę.
No.
Więc odwaga jest jak najbardziej słusznym określeniem. Można do tego dołożyć wiele innych, ale odwaga jest kluczowa. Zmiana życia, no, swoją drogą. Jakby Wiesz, decyzja należała do ciebie i tak naprawdę podjęłaś ją w pełni świadomie, mimo że śmieszkowaliśmy sobie, że hehe, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, co się dzieje, no ale jakby nie patrzeć, podjęłaś tę decyzję sama i chciałaś tego i no jesteś tu, więc tak naprawdę nie ma konkretnego powodu, znaczy nie ma, no nie ma powodu konkretnego, dlaczego ja ci zaproponowałem to.
Tak było. Tak.
Zauważyłem, że potrzebujesz pomocy i powiedziałem, dobra, no jak potrzebujesz, no, takie I choose you, nie?
Dobra, możesz być ty.
Gotta get 'em all. I tak sobie czekałem na to, aż się zdecydujesz, bo to też tak nie od razu wyszło. I potem z tą pracą były stresy, czy dostaniesz, czy nie dostaniesz.
Pamiętam, jak byłam tutaj na Nowy Rok i nie mogłam spać, bo tak się denerwowałam, że mnie nikt nie odpowiada z pracy.
Tak, było tak. Mary przyjechała tutaj na tydzień.
Tak było. Tydzień po Nowym Roku.
Tak, i to był taki tydzień zapoznawczy, można to tak określić. No i Mary miała dużo nieprzespanych nocy właśnie przez to, że się stresowała tą pracą. No i tak naprawdę to był powód. Widziałem, że potrzebujesz pomocy, coś zmienić, a ja stwierdziłem, dobra, nie, mam możliwości.
To dobra, nie?
No dobra, no chcesz kota, okej, no weź se kota, nie chcesz pokój?
Tak było. Chcesz kota? Weź se kota.
No pokój masz. Możesz się zamknąć, możesz iść pod kołdrę, możesz iść spać. Więc jakby te warunki są spełnione. Dostosowaliśmy łazienkę pod ciebie, <laughs> zamontowaliśmy prysznic, przy okazji jest oszczędność wody.
Tak jest.
No i co? No i przy okazji trochę życia weszło w to mieszkanie, nie?
Teraz wam opowiem dobrą historię a propos łazienki i prysznica. <laughs> Historia jest taka, iż ze względu na mój <laughs> rozmiar miałam bardzo ograniczoną możliwość ruchową w wannie. Dlatego zamontowaliśmy prysznic i teraz nie ogranicza mnie wanna, co jest bardzo pomocne w takich sytuacjach.
I mamy zasłonkę, która się nie lepi do dupy.
Tak jest. Najlepsze było to, że jak nie było jeszcze prysznica, no to żeby nie lać na całą łazienkę, sobie kucałam, nie? I miałam tak za szerokie kolana, że się mi wpijały w wannę. I to zawsze było takie, ja pierdzielę, po prostu kim trzeba być, nie?
Ja pierdykam.
Kim trzeba być, bo wasza wanna jest długa, ale stosunkowo wąska.
No, jest wąska.
I ja mówię, Boże, dupa mała po prostu, dupa mała.
Tak, dupa za mała.
Dupa za mała, tak jest.
Ale to też jest w ogóle zabawne, bo jak Mary się tutaj wprowadzała, to mówię, słuchaj, słuchaj, ja kupuję meble, bo miałem kasę i mówię, ja kupuję meble. I pojechałem do Ikei, Wziąłem wielki wózek, mówię, dawajcie to wszystko do mnie. I najlepsze jest to, że nawet poszewki na poduszki, jak potem wysłałem Mary, to się poryczała, bo mówiła, że w życiu nie miała takich ładnych i skąd ja wiem, że ona takie chce. Potem jej jeszcze wysłałem zdjęcie, że kupiłem ci taką tablicę peryferyjną, żeby ci zawiesić. I znowu się poryczała.
Tak było, dużo było płakania w tym czasie.
Ja nie wiem, ona jest jakaś... Mary jest zepsuta, ja się dla niej staram, a ona mi płacze, nie? Jakby tak samo jak tutaj przyjechała, mówię, no dobra, to ci urządzimy pokój tak jak chcesz. Ty mnie co chwilę pytasz, czy możesz coś tam w pokoju sobie zrobić i tak dalej. Ja mówię, twój pokój, no bo tak jest. Proste rzeczy, chcesz prysznic, masz prysznic. O prysznic też była w ogóle swoją drogą walka, bo przecież nie no, nie montujcie prysznica ze względu tylko na mnie, a ja po prostu byłem jak zamknij się i chodź na te zakupy.
Zamknij ryj, jedźmy do Obi. <laughs>
Dokładnie. I tak się z tobą żyje.
Tak się ze mną żyje. Pomijam fakt, że dla Jaskra, czyli dla kota, miałam rzeczy na AliExpress zamówione już miesiąc przed przeprowadzką.
No.
Część z nich do dzisiaj jeszcze nie przyszła, ale to chyba wina koronawirusa.
No, ale to raczej wina koronawirusa mi się wydaje. Aczkolwiek no nie zmienia to faktu, że jak przyprowadziłaś kota, to wszystko było, bo były i kuwety, miski, jakieś tam leżanko, dostał drapak, z którego i tak nie korzysta.
Praktycznie tak. Bo jest upośledzony.
<laughs>
W ogóle dygresja, zaraz wrócimy do tego. Pamiętaj, gdzie skończyłeś. Dygresja jest taka, że Jaskier ma 7 miesięcy.
Mhm.
Jakoś tak. Jaskier jest z września. Tutaj matematyka i te cyferki latają mi koło głowy.
Tak.
Jaskier jest z września zeszłego roku i nauczył się wskakiwać na szafę w dużym pokoju. Nie wiem, jak to się dzieje, ale nauczył się.
Tak, nauczył się. I nie potrafi z niej zejść.
A potem z niej nie potrafi z niej zejść, więc zaczyna wpieprzać kwiatka, który tam stoi.
A jest to zemia i jest trująca dla kotów.
<laughs> On się nie przejmuje, bo na razie na chwilę obecną leży przy mojej poduszce i ma się dobrze, więc chyba nic mu nie jest.
Ale on się widocznie tym nie przejmuje. No raczej nie.
No i poczuł, że jest teraz wolnym nastolatkiem i on non-stop ucieka z pokoju i biegnie na tą szafę.
Mhm.
I nie wiem, co z tym zrobimy. <laughs> Koniec dygresji.
Przyzwyczai się, nauczy się, wyszaleje się. Baterie mu się wyładowały, więc chociaż tyle dobrze, że mu się kiedyś kończą.
Tak. No.
No, a ja skończyłem na tym, że jak przyszłaś, no to miałeś wszystko dla kota i wszystkie meble, wszystko składanie tego wszystkiego, to...
Tak. Ja byłam taka szczęśliwa, jak składaliśmy biurko, bo nigdy nie miałam tak dużego biurka. Na tym biurku można robić wszystko, jeszcze usiąść na nim można dodatkowo, nie?
No nie, usiąść nie, bo się kurwa zarwie. Ona by się nawet pode mną zerwało. Weź pod uwagę, że to jest tylko taka To są te plastry miodu, więc one są dość cieniutkie.
Aha. Aha, okej.
Ale ogólnie spoko, ale nie <laughs> siadać.
Spoko, ale nie siadać. No, mam maszynę tutaj na tym, mam super hiperlampkę, którą zawsze chciałam mieć, mam dodatkowy monitor, mam wszystko. Po prostu wszystko, co mi do głowy mogłoby kiedyś przyjść, żeby mieć na swoim studio biurku, więc kontynuując, tak.
Kontynuuj o tym, że rzuciłaś wszystko i wyjechałaś na Śląsk.
Tak, rzuciłam wszystko i wyjechałam na Śląsk. Pożegnanie było bardzo trudne. Tak jakieś 2-3 tygodnie przed wyjazdem zaczęłam spotykać się ze wszystkimi przyjaciółmi, żeby się pożegnać, spędzić ostatnie chwile razem, przynajmniej na jakiś czas, a teraz przy okazji kwarantanny to nie wiem, kiedy pojadę do Trójmiasta.
Mary chciała jechać na święta wielkanocne, ale szczerze powiedziawszy, jakbyśmy cię mogli zawieźć, to byśmy cię zawieźli, ale nie za bardzo będziemy mieli jak, a pociągiem cię nie puszczę, nie ma takiej opcji.
Na święta, tak.
Czy tam jakimś polskim busem tym bardziej.
No właśnie. O Jezu, polskim busem bym 13 godzin jechała.
No to swoją drogą, ale nawet Pendolino to tak raczej, no nie, póki co musimy się wstrzymać.
No.
Mamy nadzieję, że twoja mama jakoś, no, zawsze mogą przyjechać.
Przeżyję to. No, to oni chcą przyjechać, które jak tylko mówi, moja mama pisała, że jak tylko ogarnie się ta sytuacja, to wsiadają, żeby przyjechać na parę dni.
No i subcie.
No, więc tak, żegnanie było bardzo ciężkie. Na każdym prawie z nich płakałam, więc super. <laughs> I najgorsze było to, że miejsce, z którego odchodziłam, wcale nie było jakieś złe i nie budziło we mnie jakiejś takiej nienawiści, że uciekam stąd i wszystko będzie lepsze. Tylko naprawdę zostawiałam super pracę, zostawiałam super ludzi i zostawiałam super rodziców. Tylko no musiałam podjąć tą decyzję, że albo zrobię krok, albo się będę cały czas cofała. Już chciałam prawie powiedzieć cofać do tyłu, nie? To po prostu o tak, cofajmy się do tyłu.
O tak.
Dlatego po prostu zacisnęłam zęby, tak oderwałam mocno plaster, no i wsiedliśmy tego dnia
Owszem.
27 lutego wsiedliśmy do samochodu i przyjechaliśmy tutaj.
23.
Trzeciego?
22 Sebastian miał urodziny.
A faktycznie.
23.
Tak, tak było. Sorry.
Przeskoczyłaś o tydzień.
Oj tam, oj tam. <laughs> No, moi mili, więc to naprawdę była trudna sytuacja, ale nie żałuję jej jak na razie.
Wszystko jest dobrze, super się tutaj mieszka, nawet jeżeli jest tu 8 kotów. Wszyscy, którzy mówią, Boże, 8 kotów, nie, to wcale nie jest problem, te 8 kotów.
Nie.
Bo trzeba się nauczyć z nimi żyć po prostu. Trzeba mieć na uwadze, że gdzieś można się potknąć o kota, ale żeby to był jakiś problem, to nie wydaje mi się. Świnki morskie sprawiają tyle samo problemu.
<laughs>
Naprawdę.
No i cóż. Jeszcze dwa psy, nie zapominaj o tym.
Tak, dwa psy, nie da się o nich zapomnieć.
Nie.
Nie.
Szczególnie o Mortim.
Tak. Morty jest młodszy, ma 2 lata około, 1,5 roku.
1,5 roku.
Jest dosyć duży, taki owczarkowaty i jest takim małym głąbem po prostu.
I on się cały czas zachowuje jak szczeniak.
No.
A Sabinka ma lat 8 i jest taką starszą babcią i Morty ją czasami zaczepia, a Sabinka ma taki wzrok w stylu pomóż mi, weź go po prostu, weź go.
Zabij go, zakop go pod domem, nie wiem, zrób coś, zabierz go. Ona tak patrzy.
Mhm.
No, myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o historię. Nie, cofam. Jeszcze musi być jakiś morał. Nie mogę teraz zakończyć. Na pewno część z Was miała kiedyś taką możliwość. I ja, żeby po prostu rzucić wszystko i wyjechać. I powiem Wam szczerze, że lepiej rzucić wszystko i wyjechać, niż potem pluć sobie w brodę, że się nie spróbowało.
Najważniejsze jest zabezpieczyć sobie tyły na nowym miejscu, przede wszystkim praca, bo no bez tego może być słabo. Kontynuuj.
Kontynuuję. Znam kilka osób, które tak zrobiły. Serdecznie tutaj je pozdrawiam z tego miejsca, nie wymieniając imienia. I naprawdę to dużo, dużo uczy i dużo doświadczeń daje, więc jeżeli kiedyś będziecie mieli taką możliwość, nie bójcie się, bo możecie zawsze wrócić. No chyba że podłożycie bombę w swoim starym miejscu pracy. Nie mówię o dosłownej bombie, ale pójdziecie z hukiem po prostu.
Spalicie po prostu mosty.
Spalicie mosty za sobą. Tego się nie robi, takich rzeczy się nie robi, więc jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli sytuację, pojedźcie do tego miejsca, zobaczcie, czy wam się spodoba i naprawdę radzę spróbować, bo nigdy nie wiecie, co was czeka w takim miejscu. Może to być zupełnie coś innego niż w dotychczasowym miejscu zamieszkania, a może to właśnie zmieni twoje życie, wasze życie. Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka.
Dziękujemy bardzo.
Tutaj tak jeszcze, jeżeli jesteście zainteresowani, jak wygląda nasze życie, to zapraszam serdecznie na kanał vlogowy na YouTubie. Możecie zobaczyć nasze wszystkie koty i to, co my robimy w wolnym czasie i jak wygląda nasze mieszkanko. Tak więc ja dziękuję. Dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję, że chciałaś poruszyć ten temat, bo Mary dzisiaj wleciała do pokoju, jak wstała i powiedziała, nie, to było w nocy, jak wieszaliśmy pranie.
W nocy.
I Mary po prostu mówi: ej, mam pomysł na podcast, ma on być taki i taki, musimy go nagrać. Ja mówię: okej, dobra, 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 <laughs> ja się nie sprzeciwiam, nagramy.
Dobra, dobra.
I myślę, że to mimo wszystko też w tym momencie ci pomogło i zeszło z ciebie trochę. Mówiąc o tym do szerszej publiczności, zobaczymy, jak publiczność odbierze.
Trochę tak.
Mam nadzieję, że wam się spodobało to, czym Mary się podzieliła. Do usłyszenia w następnych podcastach.
Do usłyszenia.
Trzymajcie się ciepło.
No i cześć. I nie wychodźcie z domu.
Nie, i myjcie rączki.
Myjcie rączki, nie wychodźcie z domu. Trzymajcie się, pa.